Witam Was serdecznie, piątek popołudnie. Telefon mi oczywiście zgasł. Jest za pięć siedemnasta. Niebawem wybije siedemnasta i zakończy się nasza aukcja z tą nieszczęsną butelczyną, którą dostałem niechcący. Jesteśmy w Ustroniu z żoną na parkingu pod Tesco, bo byliśmy tam w naszych sprawach różnych i mówię żonie, że muszę to nagrać tak o siedemnastej, żeby nie było, że jakieś oszustwo. Tam przed nami Równica góra, nie wiem, która z nich, czy ta środkowa, czy tam... Wiem, że widok na Równicę w Ustroniu. Tutaj mamy też swoją własną, prywatną górę ośnieżoną. Ja coś tam mówiłem w tym filmie o tej ośnieżonej, o tej kulce śniegu, nie? Nastąpił niespodziewany powrót zimy. Zaczęliśmy się cieszyć wiosną, a tutaj, a tutaj zima. Więc tak, pozdrawiam e, komentującego Digital Digital, który był pierwszy w poprzednim filmie. Pozdrawiam Cię z, z Rawicza Wielkopolskiego. Też kolega tam rozkręca złomy. Opisał mi w komentarzach wcześniej. Rozkręca różne rzeczy. A także pozdrawiam Mustafę Gold, który też był pierwszy <laughs> pod tym filmem. Mustafa to jest poszukiwacz. Poszukuje wykrywaczem metalu na polach głównie ostatnio z żoną. Także obaj byliście pierwsi pod, w komentarzach, więc Was pozdrawiam, moi drodzy. Jak tam czas? Kontrolujemy. No, jeszcze zostały cztery minuty do zakończenia, a właściwie trzy minuty do zakończenia, zakończenia aukcji. No, zwycięzca będzie proszony, aby przesłał mi swój adres pocztowy na maila, a ja prześlę mu numer konta i on, i wymienimy się. No. Po prostu wyślę mu tą, wyślę mu tą nalewkę ziołową, a pieniądze ze sprzedaży przeznaczymy na działalność dobroczynną, czyli kupimy, jak już mówiłem, żywność jakiejś starszej pani, może samotnej. Kogoś znajdziemy. To będziemy nagrywać wszystko, żeby nie było, że, że jakieś, wiecie, nieporozumienia czy oszustwa. Nie, nie, my chcemy wszystko uczciwie, jak należy. Pokazać, pokazać żonkę. Ona jest tylko do połowy widoczna. Jaguś, kuku. Dobra, tyle. Żonę pokażę, że zasłonięta jest, żeby nikt ją nie rozpoznał. Moja żona ma prowadzi kanał, Moja Dedra, to wiecie. Nie wstydźcie się zasubskrybować kanału i zapoznać się z gadżetami, które tam oferuje moja żona, pokazuje. Dwie minuty jeszcze, więc myślę, że możemy powoli. A ty masz zegarek jakiś?
Nie.
A w telefonie masz?
Mam.
No to kontroluj czas. Zostały dwie minuty, a ja tu będę kombinował. O, tu jest właśnie moja żonka w telefonie.
Hmm.
pięćdziesiąt osiem jeszcze.
pięćset dwadzieścia dziewięć subskrypcji. Dziękuję Wam, moi drodzy, za to, że... Ilu jest? pięćdziesiąt osiem? pięćdziesiąt osiem. Ja widzicie, jak dobrze mieć żonę, która pomocą jest w życiu.
No tam też jest zegar w telefonie.
Jest zegar w telefonie? Jest, no. Ale wiesz, jaki ja jestem taki. Ja muszę mieć pomoc. Po to mam żonę moją. Ona pomaga mi, ja jej pomagam. Pomagamy sobie razem. Jest ten film. Podsumowanie trasy i pomysł na flaszkę, którą dostałem sześć dni temu.
No, pięćdziesiąt dziewięć, minuta jeszcze.
To już minuta. Hmm. Jak sytuacja? Pojawiło się siedemdziesiąt złotych, moi drodzy. Nie wiem, czy znajdzie się ktoś, kto przebije tą ofertę. Było dziesięć złotych,
No, już się zbliża.
trzydzieści, czterdzieści, ta sama osoba, piętnaście, trzydzieści pięć dał Flaming, Damian Kurman dał dziesięć złotych. Nie ma więcej komentarzy. Ja wyjdę z tego. Czy to będzie oszustwo? Nie, chyba. Gdzie to się odświeża? Gdzieś można odświeżyć? Nie, w telefonie? Chyba nie.
Strzałeczką jedynie.
Do tyłu, nie? Czekaj.
siedemnasta.
siedemnasta?
Tak.
Jest, moi drodzy, siedemnasta, siedemnasta wybiła. Koniec aukcji, koniec aukcji. Wchodzę. Tak, wyjdę. Wyjdę całkiem. Tu jakieś się pojawiły, a to nie. Całkiem z YouTube wejdziemy. Wyjdziemy. Wejdziemy jeszcze raz. Cyk. Mój kanał, twój kanał. Wideo. Szukamy, szukamy tego filmu. Jest ten film. Trochę jestem zgięty do przodu i brzuszysko. I nie, niedobrze się czuję za bardzo. Jedziemy z komentarzami. siedemdziesiąt złotych dał Misiek pięć osiem siedem dwa. Nie ma więcej. To jest mój komentarz. dziesięć złotych dał Trop trzydzieści trzy. Pozdrawiam. To był pierwszy komentarz z, z jakąś po prostu sumą, która się pojawiła. Także pobudziłeś chyba pozostałych, mój drogi widzu. Potem Mini Camper Maxi Live dwa razy. Łukasz H piętnaście, Flaming trzydzieści pięć, Damian Kurman dziesięć.
Minuta po już.
Nie ma, nie ma innych? Nie ma, nie ma.
Nie.
Więc aukcję bezapelacyjnie wygrywa Misiek pięć osiem siedem dwa, siedemdziesiąt złotych za nalewkę. Kupiłeś, kupiłeś, mój drogi przyjacielu, kupiłeś. Proszę Cię, abyś przesłał e, swój adres pocztowy na mojego maila, czyli z z z małpa o p kropka p l. Powtarzam, z z z małpa o p kropka p l. Przyślij mi swój adres pocztowy, żebym mógł Ci wysłać tą nalewkę, a ja Ci wyślę mój numer konta, na które będziesz mógł przesłać należność siedemdziesiąt złotych i jutro robimy akcję charytatywną. Miłego piątkowego wieczoru Wam życzymy. Pozdrawiamy z Ustronia. Do zobaczenia.